Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu sobie przerzucimy ProcessWire'a na jakiś hosting, czyli jak najprościej to zrobić. Generalnie najprościej to jest tak jak w poprzednim tutorialu pokazywałem, utworzyć profil. Jeszcze raz sobie utworzymy ten profil. Tu mam tą czystą instalację, powiedzmy tą tworzoną ProcessWire. No i musimy proces export, czyli znowu sobie to zainstaluję, czyli przerzucimy to wszystko już na hosting. W taki sam sposób jak instalowaliśmy na localhost. Przejdźmy do modules, nef. Generalnie jeszcze raz to pokazuję, jak zainstalować, ponieważ nie każdy będzie na pewno oglądał poprzedni tutorial. Czyli dajemy tutaj download and install, czyli instalujemy ten moduł. Install now. Oraz teraz przechodzimy do export site profile. No i tak eksportujemy jak wcześniej. Niech będzie my portfolio, mój szablon. Tutaj możemy dodać sobie ten obrazek, tak jak mówiłem, screenshot. Oraz tutaj zostawiamy start export. Continue. Wszystko jest OK, pobieramy. OK. Przechodzimy gdzieś do Xampa. Pobierzcie sobie jeszcze ProcessWire deweloperską wersję, czy tam znaczy się zwykłą wersję najlepiej. Może ta już niedługo będzie master, czyli jest taka dosyć stabilna ta wersja, czyli ją sobie pobierzcie. OK, zapisz plik. Ja już ją mam tutaj y, pobraną oraz wypakowaną. Teraz muszę to, ten mój profil y, wypakować. Wypakuj tutaj. No i po prostu dodaję ten profil do ProcessWire Dev. Teraz musimy to najlepiej sobie zmienić nazwę, na przykład na pyry, na jakąś krótką, oraz dodać do archiwum zip. Dodaj do ProcessWire zip, żeby nam lepiej było to przerzucić. Generalnie będę przerzucał poprzez WinSCP, czyli połączę się ze swoim hostingiem, tak jak teraz. Tu mam widok wszystkich domen, przechodzę do niej, to na tej domenie będę na xtra H dwa G kropka P L instalował. Czyli tu przechodzę do public H T M L, no i tutaj już tego zipa całego przerzucam, czyli będzie na pewno szybciej ten zip szedł niż cała tutaj instalacja pojedynczych plików.
Natomiast następnie logujemy się do panelu administracyjnego, na przykład Direct Admin, oraz przechodzimy do tej domeny. Musimy jeszcze utworzyć sobie na pewno bazę MySQL, menadżer baz MySQL. Utwórz nową bazę danych. I tutaj dajemy proc nazwę bazy oraz użytkownika. Hasło tutaj daję sobie losowe, wy jednak zróbcie jakieś hasło dosyć mocne. Tak samo użytkownika możecie, wiadomo, tutaj zmienić, jeszcze trochę dopisać. To jest chyba bodajże do siedmiu, do ośmiu chyba znaków, nie pamiętam. Oraz załóż. Jeśli wszystko ok, będzie, to tutaj pokażę szczegóły, tak jak teraz, czyli ta baza już jest utworzona. To musimy sobie skopiować, najlepiej sobie zostawcie jeszcze otwarte oraz skopiujcie nowy dokument tekstowy, baza proc, powiedzmy, już jest. No to zmienię na C C C C, niech będzie, tego jeszcze nie mam nigdzie w systemie. Czyli to, co najważniejsze, ten host to mi nie jest potrzebny generalnie. Nazwa bazy, nazwa użytkownika, czyli to wszystko podmienimy. Jak tutaj skończy mi się przegrywać, to generalnie powrócimy. Czyli wszystko mi się tutaj przerzuciło. Przejdźmy do Direct Admin, tutaj, żeby wrócić, oraz do głównej strony. Przejdźmy do naszej domeny, do menadżera plików, do domains, do tej naszej domeny, do public H T M L i tutaj możemy bardzo szybko wypakować, czyli wypakujmy, rozpakuj. Teraz możemy sobie powrócić nawet lub przejść tutaj do FileZilla czy czegokolwiek, czego ja używam WinSCP. Odświeżmy. Tak jak widzimy, te pliki są. Chwytnijmy je wszystkie, zaznaczmy i tutaj przerzućmy do tej strzałki do góry, żeby wszystkie pliki były na wierzchu, powiedzmy. To jeszcze zostawmy tego processwire'a, może tego zipa, później na koniec go usuńcie po prostu. Oraz przejdźmy do naszej domeny, czyli moja to będzie xtra h dwa g kropka p l. Musimy teraz połączyć się z naszą bazą danych po prostu.
Czyli Get Started, wybrać ten profil, czyli mój szablon, tak jak widzimy. Tu są różne profile, te podstawowe, czyli te, które utworzyliśmy. Continue, continue to next step, database name. Teraz musimy tą bazę tutaj sobie dodać. Nazwa bazy, nazwa użytkownika oraz hasło. Czyli to wszystko musimy dodać. Tu widzimy default time zone już automatycznie się robi. Tak samo, tak jak mówiłem, ten host nam się zmieni. I dajemy continue. Czyli tak jest chyba najprościej. No i teraz dajemy sobie admin login, może być processwire, może być inny, niech zostanie user. Oczywiście wy sobie zmieńcie na jakieś mocniejsze hasło usera oraz tutaj ten login możecie zmienić również. Może ten login od razu zmienię, na przykład a niech będzie Rafałowski, Rafałowski. Czyli tak może być nawet continue. On tu usuwa, login to admin. Czyli widzimy, że login teraz mamy pod tą nazwą, którą sobie tam ustaliliśmy. Oraz przechodzimy. Tutaj widzę jakiś wyszedł błąd, ale zobaczymy, czy coś będzie się działo. T F osiem, page, przejdźmy jeszcze raz. Jak widzimy, tutaj był jakiś, jakiś drobny problem, jednak nic złego się nie dzieje. Czyli dobrze. Zainstalowaliśmy go poprawnie. Tutaj nic się takiego złego nie stało, wszystko działa. Oczywiście można to wszystko również podmieniać w bazie danych, czyli eksportować, importować. Tak jakbym chciał ręcznie to instalować, to bym na pewno przeszedł do P H P MyAdmin oraz wyeksportował po prostu całą bazę oraz tutaj zaimportował, czyli też również byłby, byłby bardzo prosty sposób, czyli tu z ProcessWire nie ma jakiegoś problemu, po prostu bazę danych się przerzuca oraz dostęp do niej dajemy, czyli tak prosto można ten system sobie przerzucać pomiędzy hostingami czy gdziekolwiek, tu nie ma jakiegoś problemu. Tutaj nie trzeba podmieniać generalnie żadnych tam U R L-i, tak jak na przykład przy WordPressie. Tutaj naprawdę bardzo szybko się to przerzuca, nie ma żadnych problemów. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko i zapraszam na następny.